W górę i subskrypcji z dzwonkiem. Kujon od małego do dorosłego. Co ja mam na głowie? Najmądrzejszą osobą na świecie, także jeżeli ty chcesz być najmądrzejszy, to zapraszam na faurout.pl po kozackie koszulki, bluzy, bo są, zaraz będzie wyprzedane wszystko i nie można już kupić. Tak, link w opisie.
Patrz, jakie piękne dziecko.
A dodać 2 to 3, 4.
On umie liczyć?
Czy...
3 dodać 3 to 6.
Co?
Wszystko dobrze? Ale umie liczyć!
Halinka, czy on już umie mówić?
Dobra, nie musimy go uczyć nic.
Tato, tato, ja chcę mleczka. Obliczyłem, że mleczko kosztuje 3,20 i tyle mamy.
Co, skąd net wiesz, że tylko tyle nam zostało?
Tata, puszczaj mnie, co ty robisz?
O, syneczku, masz tutaj mleczko, ale będziesz grać chociaż tą w piłeczkę?
Mleko jest statystycznie mniej zdrowe niż woda.
Jak on to obliczy? No ja tego nie wiedziałem, no tutaj...
Tato, ja jestem kujonem, ja nie gram w piłkę. Też nie umiem chodzić, to obliczyłem, że ten drzwi są otworzone o 30 stopni, czyli w naszym domu jest pająk.
Jaki pająk? Co ty mówisz w ogóle?
Czekajcie, nauczę się szybko chodzić. Dobra, nauczyłem się chodzić. Tutaj jest tak, jeden kroczek, dwa, dobra. Umiem już chodzić. Mamusiu i tatusiu. Obliczyłem, że w tym pokoju będzie... Tak, jest! A, to azjatycki pająk, uciekajcie
Co?
A, ucieka!
rodzice! Uciekajcie! A, ja to obliczyłem, że on tu wszedł przez te drzwi.
Chodzi powoli, jak my mamy go zabić? Co mamy robić, synku?
Tatusiu, spokojnie, ja... Można go zabić papierem A3, albo można go zabić piłką nożną, jak się dobrze kopnie.
Piłką? Piłką, dobra, synku, uczę się, myk!
Dawaj, tato! Nie, tato, źle kopnąłeś, jak kopniak! Obliczyłem, jest, trafiłem go! A, dostał! Jest! To powstrzymaliśmy pająka, który mógł nas zagryźć. Gdzie tata?
O, syneczku, znalazłem już... O, jeszcze siekierkę sobie go pokroimy, aby na pewno...
Nie, tato! Nie, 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 nie kryj go, one są chronione pod ochroną. To są pająki azjatyckie, jest ich tylko 100.
Nie, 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 syneczku, ty nie powinieneś być taki mądry, tylko powinieneś grać w piłkę, tak jak twój tatuś na boisku.
Tato, ja nie jestem dobry w piłkę, ja jednak wolę zostać przy mojej telewizji, która mnie nauczy. Tylko wiadomości, bo jestem kujonem. Tak, tato, paliwo się spaliło właśnie 30 litrów tym przejazdem, wiesz? Mhm.
O tak, syneczku, idź do szkoły, tylko uważaj, bo i tak jesteś nerdem, i tak nie masz przyjaciół, to uważaj, proszę, będę cię bulować, jak chcesz, to kopać piłkę.
Dobrze, tato, ja się cieszę, super będzie w szkole. Obliczyłem już, że będzie najlepiej, bo obliczyłem, że każdy mnie polubi, bo umiem liczyć. Dobra, tutaj mam, ale mam fajny plecaczek, taki tata mi kupił. Dobra, która to jest moja szafka? Ha, to jest chyba ta, dobrze. Ej, czemu moje zdjęcie jest łyse na tej szafce? <laughs> Dzień dobry, panowie. Cześć koledzy, fajny dzień w szkole, co nie? Czemu podchodzicie do mnie?
Czemu masz różową szafkę? Czy tobie się coś nie podoba w tej szkole?
No bo taką dostałem przez mojego pieska słodkiego.
Dobra, ty i twój piesek trafiacie do szafki. My was zbulujemy.
Chłopaki, no nie, no proszę, no nie. Ej, no nie, a, no nie, nie wpychajcie mnie tu, a. Obliczę szybko <laughs> 36 dodać 15 klików, to teraz otwiera. A.
Jest! Udało mi się uciec teraz szybko tędy, tędy, żeby mnie nie widzieli. Co to jest pierwszy dzień w szkole i mnie bulują, no.
Halo, dzień dobry, prosiłabym kogoś do odpowiedzi. Faurout to jest nowy uczeń.
O nie, no i ja jestem... A zaraz, zaraz, ja chyba to lubię, bo jestem kujanem. Dzień dobry, proszę pani. Co mam odpowiedzieć?
Dobrze, no to ile to 2 plus 2?
No 4, wiadomo.
Jak tak szybko odpowiedziałeś, no to ile to 100 plus 125?
No 225, wiadomo.
No to może odpowiedz mi na to. 2 razy 3 razy 16, 1256.
1352!
Marsz do dyrektora w tym momencie!
Za co do dyrektora, no? <laughs> Dlaczego? A w sumie to ja lubię dyrektora. Dyrektor, where are you? A, chyba to tutaj jest jego office. O, dzień dobry, proszę pana.
Chłopcze, ty jesteś zbyt mądry. Wezwałem twoich rodziców, ponieważ to jest zbyt strasznie mądre.
Czemu musimy znowu być? Co się znowu stało?
O, cześć rodzice, cześć! Dyrektor coś od was chciał chyba.
O, cześć, cześć.
Ogólnie to wasz syn jest zbyt mądry i chcielibyśmy go wysłać do nowej, najlepszej szkoły.
Jak to zbyt mądry? Przecież to jest jedna szkoła w tej okolicy.
Ale mamo, on mówi jakieś dobre rzeczy, ja chciałbym do lepszej szkoły iść, no.
Ale...
Ja wszystko opłacę, spokojnie.
Dobra, to lecimy, idziemy szybko!
Tak, mama się zgodziła! Jest!
Kalinka, no pograć w piłkę, nie do lepszej szkoły, nie.
Ja już spakowana jestem, idziemy.
Tato, ale ja nie lubię piłki, no. Dzisiaj jest wielki dzień, dzisiaj zdaję szkołę, no troszeczkę urosłem. O, jedzonko, mam jeszcze kartę od dyrektora, którą dostałem.
Dobrze, witam. Papka dla ciebie, kanapeczka ze szczurkiem, świeżo umyty.
O fuj, ona dostała kanapkę ze szczurkiem.
Kolejny. Dobrze, co dla ciebie będzie? Jakieś dziwne jedzenie ze śmietnika, proszę.
O ja, ona dostała dziwne jedzenie ze śmietnika. Dobra, ja poproszę coś fajnego.
No, witaj, witaj.
Dzień dobry. Ja mam kartę od dyrektora najlepszego ucznia szkoły, wie pani?
No, dobrze, no to kurczaczek dla ciebie.
O, kurczaczek, a mogę pizzę jeszcze? Wszystko tutaj?
I co, no to bierz co chcesz, to jest najtańsza woda.
Dobry, jest! Jest, kocham ci pani dawanie jedzenia.
No, do widzenia.
Jest! One dostały ze szczurem coś. Pyszne. O Jezu, jakie pyszności.
Witam wszystkich rodziców. To jest dziecko, które dostało świadectwo 6 plus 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 plus. A, nie będę tego czytać.
Jest! Dostałem 6 plus plus plus.
Dobrze!
O, ta mama, ale dużo widowni. Tak!
Tak, to jest nasz syn piłkarz, o, proszę, pokaż.
Ojeje, ojeje.
Opłacili nam wakacje!
Okej, dobra.
I za 5 lat zostajesz dyrektorem.
O, dyrektorem tej szkoły? Zostałem dyrektorem szkoły. Dobra, wszystkie dzieci są już na wycieczkę gotowe. To będą wasze półkolonie. O tak, dobrze, wszyscy są gotowi. Ja jestem odpowiedzialnym kujonem dyrektorem. Wiem jak obliczyć jeżdżenie, umiem idealnie jeździć, dobra. Okej, tutaj już są wakacje. Proszę wszystkie dzieci wysiąść. O, <laughs> piękne dni, naprawdę. Ach, dobra, tam, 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 na polankę wyjdźcie. A, dobra, czekajcie, kto to podjechał? Free Bobux? Dzieci, nie podchodźcie do tego wana, dobra? Dzieci, powiedziałem coś, halo, jestem dyrektorem waszym. Halo, nie wsiadajcie tam, to może być porywacz. Halo, czemu tam <laughs> wsiedliście? No nie. Dzieci szkolne dały się narobić na jakiś kurczę ten scam. Dobra, jadę za nimi, idę gonić. O nie, kujońskie życie nie pozwala mi na takiego nie. Dobra, i tak ich gonię. Dam radę, dogonię. Dobra, tu są, dogonię.
One się śmieją? Czemu one piszą XD? O nie, wszystkie biegną do środka. No jak one się daje? Ja jestem najgorszym dyrektorem świata. Dobra, co oni tam robią?
Dzieci, usuwam wam konta w Robloxie, nie będziecie grali. Że dyrektorem został ten dziwak.
Kto tak dziwnie o mnie mówi? Przecież ja nie jestem dziwakiem, co nie? A może jestem? <laughs> Co to jest? Dobra, wbiję tam. Co tu się dzieje?
Usuwam wam konta w Robloxie. Nienawidzę faurouta.
Co jest? Czemu ona mnie nienawidzi? Kto to jest? Dobra, podejdę. Dzień dobry, Laulusio. Kim jesteś? Czemu porwałeś moje dzieci ze szkoły? Moją całą klasę.
O, witam. Jestem tą nauczycielką, której dogadałeś na lekcji.
Co? Ty jesteś wkurzona dalej o to i ukradłaś przez to dzieci?
No, a co?
To, że... Czekaj, daj mi coś obliczyć, dobra? Okej. Cyk, jak rzucę tutaj, to wtedy odbije się... Jest, dostała! <laughs> Uciekajcie, dzieci, szybko, chodźcie! Chodźcie za mną, dzieci, come on, come on! Uciekamy stąd, ona jest jakaś dziwna, szybko chodźcie, co tu się odwaliło, to ja nie wiem. Są, dobra, policzę was zaraz, chodźcie szybko do traka, nie wiem, co tu się stało. Ach, wracajmy do szkoły, już nie chcę być nerdem. Mam 70 lat i trafiłem do telewizji. Witam, proszę pani. Czego pani chciała ode mnie się dowiedzieć?
Witam, proszę usiąść.
O, no dobrze.
Oto jest starzec, który wymyślił najnowsze rzeczy, czyli rakietę do kosmosu.
Tak, to ja. Jestem mega mądry, tak mówili mi rodzice. Niestety już ich ze mną nie ma. Ja może przedstawię wam, tam jest mój synek. O, synek, synek, chodź tu. On jest trzy razy mocniejszy ode mnie, mądrzejszy i może rozwalić świat.
Witam, tatusiu.
Ale to nieważne. No.
Także to był najmądrzejszy człowiek świata. Dziękujemy za oglądanie, jego syn jest straszny.
Ach, dziękuję pani. Ach, synku, dzisiaj rozwiązywałeś zadania z matmy? Wszystkie? Tak? Mam nadzieję.
Oczywiście, tatusiu, ale były takie łatwe.
Czekaj, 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 coś dzwoni do mnie. Poczekaj tu, mój synusiu. Ja odbiorę, dobra?
Potrzebujemy pana jak najszybciej. Musi nam pan swoją wiedzą pomóc zniszczyć wszystkie roboty na tym świecie.
Wiedzą? Czy jestem taki mądry? No tak, w sumie. Dobrze, pójdę panu pomóc.
Dobra, to czekam.
Muszę chyba zostawić mojego syna, on sobie poradzi. On jest tak mądry, że teraz przygotował pizzę.
Za mną, teraz!
Dobrze, już biegnę, ale co się stało? Ja jestem najstarszym człowiekiem na tej planecie. Proszę jej powiedzieć. Gdzie? Ale dlaczego, no? Co wy chcecie ode mnie?
Niestety jest pan za mądry.
Co z tego?
Musimy pana...
Nie, nie, nie. Ja wiem co, to nie wierzcie jemu. Nie, nie, proszę, nie. Nie!
Mam nadzieję, że nikogo nie